Kontrola poziomu oleju silnikowego. Poziom oleju silnikowego należy sprawdzać codziennie przed jazdą skuterem, motocyklem. Wykręć bagnet 1, po czym wytrzyj go do sucha. Włóż bagnet ponownie do otworu, nie wkręcaj go. Wyjmij ponownie bagnet. Poziom oleju powinien znajdować się pomiędzy kreską górnego poziomu i kreską dolnego poziomu. Tutaj widzimy na zdjęciu, jak to mniej więcej wygląda. Widzimy. Uwaga! Sprawdzaj poziom oleju co 1000 km. Temperatura silnika układu wydechowego jest bardzo wysoka. Uważaj, aby się nie poparzyć podczas sprawdzania poziomu oleju. Jazda skuterem ze zbyt małą ilością oleju może być przyczyną poważnego uszkodzenia silnika, no czyli zatarcia. Zbyt duża ilość oleju grozi jego wyciekami lub zabrudzeniem filtra powietrza.